Witajcie serdecznie, z tej strony Michał. Jak zapewne wiecie, dzisiaj jest środa, także zajmujemy się dzisiaj grami mniejszymi, tak? Lżejszy kaliber od tych gier wysokobudżetowych, co nie znaczy, że gra mimo braku właściwie budżetu jako takiego będzie odstawać grywalnością od tych dużych produkcji. Na pierwszy ogień widzicie, idzie gra, która nazywa się w sposób dokładnie taki, czyli Battle for Wesnoth, tak? E, także bijemy się w krainie, która nazywa się właśnie w ten sposób, Wesnoth, no w każdym razie w języku polskim śmiesznie się to wymawia, nie jest to proste. E, nieistotne to jest w tym momencie, czy ja to wymawiam, czy nie wymawiam. Skupmy się w takim razie na faktach. Pierwsze, pierwszy istotny element jest taki, że mam ogromny problem z nagraniem audio, to zapewne słyszycie, to nie jest oryginalna ścieżka dźwiękowa, którą teraz słyszycie z gry, e, jest to dograna muzyka na licencji Public Domain, żeby nie było. E, także niestety, ale z audio problem mam i póki co jeszcze nie wiem, jak go <laughs> rozwiążę i czy rozwiążę, prawdę mówiąc. Natomiast no, jeżeli wam to będzie przeszkadzać, że nie ma audio oryginalnego, to będę starał się mimo wszystko te gry nagrywać bezpośrednio na Windowsie, żeby nie było problemów, tak? To trudno, w takim razie skupmy się już na faktach, na samej grze. Co możemy sobie o tej grze powiedzieć? No cóż, przede wszystkim fakty są takie, że jeżeli jesteście sobie miłośnikami gier w stylu Heroes of Might and Magic, tak, czy też Disciples, tak, to możecie tutaj się odnaleźć. No oczywiście najpierw powinienem powiedzieć, że gra jest zupełnie darmowa, nie ma tutaj żadnych opłat za samą grę, nie ma żadnych opłat mikropłatności, tak, nie ma żadnych D L C, albo inaczej D L C są, tylko one nie są absolutnie płatne, e, tylko darmowe w zupełności, tak. W każdym razie bardzo dużo do tej gry powstaje dodatków w naszym rodzimym języku, e, Polacy zdolny naród, ta, naród, tak, e, także tych dodatków możemy sobie ściągnąć, możemy je poczytać o tych dodatkach sobie na stronie polskiej, którą zamieściłem zresztą w opisie, także zajrzyjcie sobie, spróbujcie sobie, przekonajcie się, czy warto. W każdym razie, jak widzicie, gra prezentuje się w taki sposób. Pierwsze, co rzuca się, co rzuca się w oczy, to fakt, że postaci mają taką kreskę mangową trochę, tak? Nie każdemu może to się podobać, tak? No, ja akurat miłośnikiem wszelkich mang nie jestem, co nie zmienia faktu, że akurat tutaj mi to nie przeszkadza. Generalnie, jak widzicie, gra skomplikowana wydać, wydawać się nie wydaje, tak? Mamy sobie jakiś las, jakieś ścieżki, jakieś budyneczki, tak? Jakiś zamek, no to czy też jakąś szopkę, no nie szopkę, no mniejszy <laughs> zamek, tak? Fortyfikacje trochę inne, czy, czy też gorsze, nie gorsze, to jest nieistotne w tym momencie. E, mamy sobie oczywiście naszą armię, to jest akurat, my jesteśmy ludzikami tymi, którzy mają czerwone obwolutki, przeciwnikami naszymi są w tej misji akurat orkowie. Ja sobie celowo wczytałem akurat już w takim, a nie innym miejscu tę misję, żeby nie było jakiegoś failu, że ja sobie tutaj nie przejdę. Chciałem wam też pokaza- pokazać przerywniki filmowe, które tutaj są, zrealizowane oczywiście no, w sposób niskobudżetowy, tak, ale generalnie wystarczają w zupełności. Także tak prezentuje się gra od strony graficznej. A teraz o co chodzi? No, generalnie chodzi o to, żeby zajechać armię przeciwnika. dziewięćdziesiąt, jeżeli nie sto procent misji <laughs> polega na tym, żeby podbić sobie zamek przeciwnika, co sprowadza się do tego, żeby ubić sobie szefa, tak, czy też szefową, czy też więcej niż jednego przeciwnika, no zależy już od mapy, od misji, tak, wszystko jest zresztą opisane w historii danego scenariusza, także my mamy swojego dowódcę, który jest w tym miejscu, mamy sobie nasz zamek, tak, czasem jest więcej niż jeden, czasem mamy jeszcze sobie sojuszników z innego rodzaju i mamy sobie jednostkę i w tym tkwi siła. Bowiem jednostki, które tutaj są, teoretycznie ja zrekrutowałem sobie wszystkie takie same jednostki, też celowo to zrobiłem, ale wierzcie mi, że one między sobą się różnią i to się różnią dosyć <laughs> szczegółowo, tak? Znaczy nie wszystkie, nie konkretnie, ale generalnie jednostki, które przyzywamy, ich statystyki, może nie statystyki, ale opis, który znajduje się tutaj, różni się między sobą, tak? To zresztą widać. Silny, szybki jest na przykład ten kolega. Bierzemy sobie tego kolegę, jest inteligentny, właściwie no inteligentna, zręczna, tak? Nazywa się swoją drogą Lumy Niorfil, no, <laughs> no oryginalnie w każdym razie, w każdym razie. Tu jest Lumolia, ona jest szybka i zręczna, czyli to są elfki na pewno, to już akurat nawiasem mówiąc, ta jest też szybka i zręczna, rozumiemy, o co chodzi. Generalnie te, te opisy, które tutaj są, jak widzicie, mają jakąś, jakiś wymiar, tak? Także to nie jest tak, że to jest tak sobie opisane, tylko to faktycznie ma znaczenie w grze. Na przykład ten kolega jest, koleżanka jest silna, więc ma obrażenia z miecza plus jeden, obrażenia e, I, i co? I plus jeden punkt życia. Chyba na poziom zdaje się. Nie. Widzicie, dwadzieścia osiem punktów życia. Tu koleżanka ma już tych punktów trzydzieści, ale z drugiej strony potrzebuje mniej punktów. Dobrze widzę? czterdzieści cztery. Ktoś tutaj miał przed chwilą czterdzieści, trzydzieści pięć punktów życia na przykład potrzebuje ta postać do zlevelowania. Ta postać, o przepraszam, tak? Także wszystkie te postaci między, między sobą się różnią. Mało tego, one mogą się levelować. Kiedy się zlevelują, to możemy im sobie wybrać specjalizację, dzięki czemu jeszcze bardziej będą różnić się między sobą te jednostki. A trzeci fajny element jest taki, że jednostki mogą przechodzić do kolejnych misji, dzięki czemu możemy je sobie zrekrutować. Rekrutacja jednostek wygląda tak, jak w tej chwili chyba zrobię, zrobię. Klikamy, przede wszystkim dowódca musi znajdować się w centrum zamku, to jest podstawa, żeby jednostkę zrekrutować. Jednostki możemy rekrutować tylko i wyłącznie w naszym zamku. Mamy sześć pól, czyli na turę możemy maksymalnie sześć jednostek zrekrutować. Chyba żebyśmy jeszcze jeden zamek podbili, gdyby tutaj był, no to wiadomo, więcej jednostek. Czyli dowódca na środku, wolne pola, prawy przycisk myszy, bach, rekrutuj. I możemy sobie wybrać jedną z czterech akurat tutaj do wyboru jednostek, tak? No ja sobie akurat szalałem z elficki, z elfickimi łucznikami, czy też łuczniczkami. E, Także zrekrutujmy sobie jeszcze jednego, ciach, łucznik się pojawia. Dokładnie, witaj. I w tym momencie on się jeszcze ruszyć nie może, tak? Natomiast ja mogę ruszyć się pozostałą moją armadą, czy też armią. No to spróbujmy sobie zaatakować tego wilczka. Oczywiście tutaj już widać, od której strony będzie atak przebiegał, czy od tej, czy od tej. Tutaj pojawiają się takie małe stópki pokazujące, od której strony ja będę szedł, ale zaatakujmy go sobie z lasu. Dlaczego z lasu? I tutaj już to w tym momencie będzie widać.
Przede wszystkim e, teren, który tutaj się znajduje, jest, ma jakieś bonusy do e, ukrywania się, tak? Czyli innymi słowy, jeżeli na przykład elf atakuje z lasu, a elf to jest takie zwierzątko, które lubi sobie żyć w lasach, tak? To bardzo trudno jest elfa trafić, kiedy on znajduje się w lesie. Z drugiej strony elf łatwiej trafia swoich przeciwników, tak? Co zresztą tutaj widać. Mamy do wyboru dwa ataki, no bo to jest elf łucznik, on ma atak zwykłym mieczem, ale to nie jest jego bazowy atak, lepiej sobie zaatakować z łuku. Podwójnie lepiej w przypadku tego przeciwnika, bowiem ten przeciwnik nie ma e, żadnego, no, e, żadnych zdolności zasięgowych, więc nie będzie w stanie nas kontrować swoim atakiem. Jak wygląda atak? A no zobaczmy sobie. Przede wszystkim, jeszcze nim to pokażę, mm, opowiem wam, co tutaj widzimy. E, widzimy sobie różne oznaczenia, tak? Już doszliśmy do tego, że warto zaatakować tego przeciwnika łukiem, bo jak widać przeciwnik nas nie skontruje. Teraz co my tutaj widzimy? pięćdziesiąt procent. pięćdziesiąt procent szans mamy na trafienie tego przeciwnika każdym naszym atakiem. Ile mam ataków? cztery. Każdy atak może zadać sześć obrażeń. Rozumiemy, tak? Czyli sześć obrażeń możemy zadać w czterech atakach i mamy pięćdziesiąt procent szans w każdym ataku na trafienie. Przeciwnik jak widać zero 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 i nic tutaj nie ma. Jeżeli chodzi o walkę mieczem, to już wygląda trochę inaczej. Mamy miecz, przeciwnik ma kły. No jakby nie patrzeć, jest sobie jakiś wilczek czy tam warg i ten warg ma sobie cztery ataki po trzy damage, ale tylko jedną trzecią procent szans na to, by nas trafić. My za to, jako że jesteśmy łucznikiem, więc tych ataków mieczem mamy mało, ale są całkiem mocne jak na, jak na łucznika, tak? I też mamy pięćdziesiąt procent szans. No jednak bierzemy sobie na odległość. Jeszcze jest coś takiego, co się nazywa wyliczenie obrażeń. E, niestety nie da się tego przesunąć, szkoda, by się przydało widzieć naraz dwa okna, nie szkodzi. E, w każdym razie możemy sobie tutaj przyjrzeć dokładniej statystyki walki, jakie prawdopodobnie, znaczy prawdopodobnie statystycznie, jakie mogą się tutaj od-, pokazać, tak? Dobra, klikamy sobie OK, zobaczmy sobie, jak nasz łucznik sobie poradzi. Ciach, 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 ciach. Zero niestety trafień. To, co mnie zawsze bardzo frustrowało w tej grze, to jest fakt, że niezwykle ciężko, e, czy często zda-, zdarzają się takie serie, gdzie się po prostu przeciwników trafić nie da. Znów się nie udało kolegi zabić. E, spróbujemy jeszcze od tej strony. Atak na odległość. No, zrób to, kolego, dzięki wielkie. Jak widzicie, przeciwnik zszedł, a ten kolega, czy też koleżanka, dostała sobie punkty doświadczenia. Dokładnie tak to wygląda. E, cóż, my jeszcze mamy jedna, jeszcze, jeżeli chodzi o stronę mechaniczną, kolejnym elementem, który jest istotny, to są te domki. Zajmowanie tych domków ma dwojakie znaczenie. W pierwszej kolejności sprawia to jeden domek dodaje nam jedno złoto na zakończenie tury, tak? Także im więcej mamy domków, tym więcej złota dostajemy na zakończenie tury. Druga rzecz, kiedy nasza jednostka jest ranna, e, tutaj niestety już tego nie zrobię, bo się punkty ruchy skończyły tej jednostce, wysyłamy ją sobie do domku bądź do zamku, dzięki czemu szybciej zdrowieje, tak? E, chyba nie muszę mówić o prostym fakcie, że kiedy mamy sobie wysoko już poziomową jakąś jednostkę, mam tutaj na myśli jakiś piąty, szósty poziom i ona jest ranna, to warto ją mimo wszystko cofnąć gdzieś do zamku, żeby ona nam nie zginęła, bo oczywiście przyda nam się w następnej misji, tak? Ok, patrzymy, czy mamy jakieś jednostki do wyboru. No możemy jeszcze tą jednostką zaszturmować, tą i tą, aczkolwiek ja w tym momencie tego robić nie będę. Ja chcę sobie zaszturmować wszystkimi jednostkami możliwymi, możliwymi na tamtego Orkasa. Także na razie ja sobie tutaj przesunę moją armię. Ciebie już ruszyć nie mogę, idziemy sobie tutaj i ciebie już ruszyć nie mogę. Także zakończamy sobie turę, ciach.
Nasz Orkas tam się wyleczył. Teraz ciebie wyślemy sobie tutaj, żebyś się podleczył ładnie. Ok, i was, kolegów, wysyłamy sobie tutaj. Czy wy jeszcze możecie... E, chwilkę, czy ja mam już zasięg? Mam zasięg, także z powodzeniem będę mógł sobie już tamtych, e, tamtego przeciwnika zaatakować. Także to, to robimy na samym początku, się przesuniemy tą jednostką tutaj. E, no i cóż, rozpoczynamy w takim też układzie bal. Oczywiście atakujemy sobie z łuku. Ok, on się nie będzie mógł specjalnie bronić. Trzeba <laughs> jednak powiedzieć wprost, że atak ma no, całkiem spory, jakby nie patrzeć, ale nie jest to jeszcze coś takiego dużego, co się pojawić może. Także co, to, co można o tej grze powiedzieć, to fakt. Jednostki się levelują. Te jednostki, które widzimy tutaj, są no, tylko bardzo małą częścią jednostek, które w grze są dostępne. W grze jest naprawdę multum różnego rodzaju jednostek. Są smoki, są nieumarłe jednostki, są jeszcze jakieś rasy konkretnie wymyślone przez twórców gry. Wszystkie te rasy mają jakieś specjalne zdolności. Są oczywiście postaci czarujące, tak? Są bohaterowie czarujące. W tej chwili ten bohater, nie jestem pewien, czy ten nawet nie jest. O, to jest bohaterka czarująca, tak? Jakimś płomieniem wróżek <laughs> atakuje swoją drogą. No, sympatycznie w każdym razie. Ok, kończymy turę, zobaczymy, co nasz Orkas pokaże. On sobie przyzwał jeszcze jedną jednostkę, no ale trzeba sobie powiedzieć wprost, jak widzicie, jednostka ta się wyleczyła. W tym momencie ten kolega Ork jest niestety w czterech literach. No <laughs> chyba że moje super nietrafialne jednostki będą po prostu tak failować, fail za failem, no może teraz się uda, udało się. I mamy sobie w cudzysłowie przerywnik filmowy, tak, Uruga, zostałem pokonany. Przykro mi bardzo, L P M sobie klikamy, odpowiada nasz super heros. No i w jaki sposób fabuła się kończy. Co jest jeszcze istotne na temat, można powiedzieć, ekonomii. Kiedy walczymy sobie z przeciwnikiem, warto sobie zostawiać mimo wszystko jakiś zapas złota, nie tylko po to, żeby sobie zrekrutować jednostki odpowiednie do sytuacji na polu bitwy, bo konkretne jednostki oczywiście lepiej kontrują inne jednostki, co jest znane ze StarCrafta chociażby, ale im więcej mamy złota na zakończenie scenariusza, tym większy bonus, jak widzicie, dostajemy na zakończenie scenariusza z bazowego złota, czyli czterdzieści procent złota dostajemy sobie, no w każdym razie nagrodę za wykonanie misji, tak, złoto, które właściwie to szczerze mówiąc nie wiem, skąd to się tutaj wzięło. Ach, no, ślepota nie boli, tak? To plus to daje sto dziewięćdziesiąt pięć, czyli nagroda plus pozostałe złoto to jest sto dziewięćdziesiąt pięć i czterdzieści procent z tego dostajemy na następnym scenariuszu, plus oczywiście minimalną ilość początkową. Ciach, klikamy sobie L P M, kończymy scenariusz. Zapisana gra już istnieje, tak, ja wiem, że ona istnieje, dziękuję bardzo. No w każdym razie widzicie, gra w każdym razie w jakiś sposób nas informuje o tego typu elementach, także jest to przemyślana produkcja, która już prezentuje sobą naprawdę dużą, ale to bardzo dużą grywalność. Ok, rozpoczynamy sobie w takim razie kolejny scenariusz, kolejny, e, właściwie kolejną misję w tym scenariuszu, tak, czy też w kampanii sobie to nazwijmy. E, klikamy sobie dalej, tak. Jeśli chcecie, możecie sobie wczytać się. E, no mamy sobie jakąś tam animację. Ja wiem, że te animacje nie są takie super, ekstra, hiper, także to bidnie wygląda w porównaniu do wielu gier, ale umówmy się, gra jest w zupełności darmowa, waży trzysta kilkadziesiąt megabajtów, także to też nie jest dużo.
Ok, strzałka w prawo, rozpoczyna się kolejny element scenariusza, tropy prowadzą do tego miejsca, mój panie, super, przed nami wznosi się jakaś forteca, no zgadnijmy, co będziemy musieli zrobić. No w każdym razie od razu wam podpowiem, tak, jest tutaj kolejny przeciwnik, ja już tutaj nie będę tego pokazywał, szybko wam przewinę, żeby nie przedłużać. No i oczywiście mm, cele misji, śmierć, znaczy tak, musimy pokonać sobie Galesę, czyli tamtą koleżankę, która była na samej górze, porażka w momencie, kiedy ginie nasz bohater lub, co jest też bardzo ważne, praktycznie wszystkie, jeżeli nie wszystkie misje są na czas. Niestety dla niemiłośników, ludzi, którzy, czyli jeżeli nie lubicie grać w gry, które są w jakiś sposób na czas, gdzie was pilnują, żebyście się szybko starali, no to tutaj możecie mieć faktycznie jakiś, jakąś niechęć do tej produkcji, aczkolwiek powiem wam tak, sam jestem człowiekiem, który bardzo nie lubi, gdy się go popędza w momencie, kiedy gram sobie spokojnie, chcę się rozwinąć, spokojnie chcę się w jakiś sposób rozbudować, dopiero wtedy zaatakować. Tutaj gra mimo wszystko sprawia, że trzeba gdzieś się pospieszyć, natomiast jak widzieliście w poprzedniej misji, ile tam było tur? Z dziesięć tak naprawdę i w dziesięciu turach udało mi się przeciwnika zniszczyć, co nie znaczy, że to takie proste będzie tutaj. Plusem jest za to takim, że te misje są całkiem krótkie, więc to nie jest tak jak w Heroesach, gdzie niektóre misje się po tydzień przechodziło i się okazało, że źle gdzieś sobie zagraliście, trzeba od nowa zacząć albo od połowy misji. Nie, tutaj misje są szybsze, więc można je sobie lepiej szlifować. Ok, klikamy sobie. Mamy sobie sto siedemdziesiąt osiem złota, tu jest nasz przeciwnik, jego punkty ruchu, wioski oczywiście, to są wioski neutralne, które musimy sobie też zajmować, żeby sobie złoto zdobywać. Wiosek za dużo nie ma. Mamy sobie już jakąś jedną jednostkę tutaj zarzuconą. Kolejny element, który wcześniej nie mogłem omówić, to jest właśnie przywoływanie jednostek, które już mamy z poprzedniej misji. Także bierzemy sobie przywołaj, możemy sobie posortować jednostki względem wszystkich, które do tej pory mieliśmy w grze. Oczywiście z misji poprzednich, kiedy już więcej misji mamy zaliczonych. Możemy sobie posortować najlepiej po punktach doświadczenia. Uwaga, o, w tej chwili wiemy, że ta łuczniczka jest najbliżej zlevelowania, więc warto sobie na przykład tych tutaj, o jeszcze tego kolegę przywołać. Także sobie przywołajmy, ok, przywołaj, są oczywiście skróty klawiszowe, przywołaj i jeszcze dwie jednostki możemy sobie z powodzeniem przywołać. Kogo jeszcze sobie przywołamy? Przywołamy sobie jeszcze ciebie. Ok, i poproszę jeszcze jakąś jedną jednostkę, niech będzie, że i ty. No i tyle tak naprawdę, tak? No generalnie jeszcze mogę się ruszyć moim herosem, ale robił tego nie będę, bo to sensu większego nie ma. Tak jak mówię, tylko i wyłącznie wtedy mogę przywoływać jednostki, kiedy tutaj jest heros. Dobra, kończymy turę. Oczywiście nasz konkurent, oponent przyjmie, przyzwie sobie swoje jednostki, których jak widać jest troszkę więcej. No trudno się mówi w takim razie. Wysyłamy w takim razie naszych dzielnych łuczników w bój. Ja już tej misji tutaj przechodził nie będę, chcę wam pokazać jeszcze inną zawartość, jaka w grze się znajduje. W każdym razie na tym cała gra polega. Oczywiście to jest tak naprawdę kropla w morzu tego, co w grze jest dostępne. Ja sobie wyjdę tutaj e, dokładnie. Kropla w morzu tego, co w grze jest e, dostępne. Mamy sobie oczywiście dostępny samouczek. No, zobaczmy sobie początek tego samouczka. E, tak, możemy sobie wybrać, kim chcesz grać, e, czy to jest jakiś ludzik, e, czy, czy to jest chłopek, czy kobitka. E, zniszcz okrutnego wroga. No, Tutorial skomplikowany nie jest, e, tak, ale generalnie pokazuje grę na chłopski rozum, można sobie ją <laughs> kliknij lewym przyciskiem myszy, pole oznaczone here. No cóż, polska mowa być gumowa, tak? No, co się, co się dzieje, koleżanko? Ach, tutaj, no tutaj to miało być, dobrze, przepraszam bardzo. Here, tutaj, no oczywiście językoznawstwo, tak? E, Okej, także tak wygląda samouczek, ja już nie będę też go przechodził, no bo sobie bezpośrednio, o, tak wyglądają ataki na atrapę, super, no atrapa jak widać taka głupia nie jest, no ona potrafi nas tutaj pokonać, żeby było śmiesznie. E, tak, przeklikam to sobie. Ja sobie wyjdę z tego samouczka, w ka-, w każdym razie samouczek dostępny jest. Kliknijmy sobie na przycisk kampania i zobaczmy sobie, ile tutaj jest kampanii. Tam, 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 tyle tego jest. To są kampanie oficjalne, tak? Poziom zaawansowany dziesięć scenariuszy, trzynaście scenariuszy, jest oczywiście opis jakiejś kampanii, dwadzieścia cztery scenariusze. A ja sobie grałem, wam prezentowałem hmm, scenariusz ten. Początkujący siedem scenariuszy, jak widzieliście, trudno nie było, aczkolwiek trzeba zaznaczyć jeden prosty fakt, że przed wyborem misji można sobie wybrać poziom trudności tej misji, także może być łatwiej, ale może być też i trudniej. Syn Czarnego Orka, poziom zaawansowany osiemnaście scenariuszy. Ok, kolejnym fajnym elementem w grze, <laughs> to jest to, to co wspomniałem na początku, to są, no, w cudzysłowie D L C-ki, tak? Klikamy sobie dodatki, połącz, proszę mnie tutaj ładnie połączyć. Ok, no, złączysz się, połączyłeś się, dobra. Mamy sobie dodatki, które w grze bezpośrednio nie są zainstalowane, ale które możemy sobie pobrać z serwera gry. Spójrzcie sobie, ile tego tutaj jest, tak? Możemy sobie oczywiście dodatki sortować, tak? Era wieloosobowa, to są kampanie, tak? E, oczywiście w grze jest bardzo rozbudowany tryb multiplayer, gdzie możemy się mierzyć z innymi graczami. E, nie jestem pewien, czy kooperacja jest, a za chwilę sobie to zobaczymy. E, według autora, według wersji, e, w tym miejscu znajduje się sporo polskich dodatków, nie, nie znajdę ich w tej chwili prawdopodobnie, musicie mi wierzyć na słowo, ale zdecydowanie znajdziecie je sobie na polskiej stronie Battle for Wesnoth, tak? Kolejnym elementem, który warty uwagi jest, to jest oczywiście edytor map. Spójrzmy sobie, jak wygląda edytor map. No, tak to wygląda. Mamy sobie jakieś te tilesy, tak? Możemy sobie w bardzo elegancki sposób, jak się fajnie to tutaj <laughs> nawet tworzy, podoba mi się bardzo, możemy sobie bez problemu tworzyć jakieś ciekawe mapy. Rozmiar tych map prawdopodobnie gdzieś to się da zmieniać. Ja generalnie wchodził w tym momencie w to, o, można sobie nawet większy pędzel wybrać. Ja w tym momencie bawił się w tym nie będę, aczkolwiek no, generalnie zachęcam, tak? Escape, poproszę stąd wyjść, plik, edycja. Jak ja stąd wyjść, wyjście z edytora, nie chcę wychodzić do pulpitu, tak jest. No i mamy sobie oczywiście jeszcze Multika, połącz z oficjalnym serwerem, połącz z serwerem, załóż grę sieciową i gra lokalna, tak? Gra dla wielu graczy przeciwko komputerowi lub innym graczom na tej samej maszynie. Także grę lokalną sobie w tej chwili odpalmy, no w każdym razie jak widzicie opcji jest multum, jest zabawy naprawdę sporo. Ja rozumiem, że to nie jest gra taka na zasadzie, że sobie przysiadacie, idziecie do pracy, szkoły, myślicie o tym, jak ją tutaj przejść, jak fajnie wam się gra. To jest gra na zasadzie, że taki troszeczkę zapychacz, żebym to powiedział, czy zapychacz, no to jest brzydkie słowo w stosunku do tego, co ta gra oferuje, jak ona wygląda.
Aczkolwiek nie oszukujmy się, że nie jest to produkcja A A A, tym niemniej miło jest sobie od czasu do czasu odskoczyć od takich bardzo rozbudowanych produkcji i zająć się troszeczkę czymś mniejszym, ale niekoniecznie gorszym grywalnością. Tutaj grywalność jest i to w dużych ilościach, sam się o tym wielokrotnie przekonałem. A poza tym no, dla mnie akurat zaleta jest taka, że znajduje się na Linuxie, co jest dla mnie po prostu sporym ułatwieniem, jeżeli chodzi o no, jakąś tam rozrywkę, tak? Także tyle, jeżeli chodzi o przedstawienie tej gry. Gorąco Was zachęcam do spróbowania, nie zajmuje dużo ta gra, a być może znajdziecie sobie w niej coś, czego Wam brakuje w innych grach, które są w tej chwili dostępne na rynku. Być może będzie to dla Was jakiś tam zamiennik dla Heroesa czy Disciplesa, być może, być może, być może, tak? Dobra, to wszystko, jeżeli chodzi o przedstawienie tej gry. Dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejną środę, gdzie spróbuję zaprezentować Wam inną grę. Do usłyszenia, na razie, hej!